Dzień dobry. Ja nazywam się Aga Cieślak, a to jest kolejny odcinek podcastu Słowa mają moc. Odcinek 24 sezonu 6, w którym zajmujemy się obfitością, przepływem, finansami, przyciąganiem i połączeniem z energią pieniądza. Bardzo się cieszę na ten temat, bardzo lubię te tematy finansowe, no ale zanim to wszystko, spróbuj, proszę, zebrać teraz siebie z tych wszystkich działań, wydarzeń, czynności, czy też planów. Zebrać siebie z całego dnia. W chwili uważności odnajdź proszę siebie przy sobie. Zauważ, że jesteś. Pobądź ze sobą. Sprawdź, jak się dzisiaj czujesz. Czego dzisiaj potrzebujesz. A sprawdzając, wsłuchaj się w siebie. Tylko proszę, bez oceniania. Przyjmij to, co przychodzi. Przyjmij tę potrzebę i zamień ją w intencję. Jeśli na przykład gonisz i czujesz, że potrzebujesz więcej czasu, powiedz sobie: moją intencją jest mieć dziś więcej dobrego czasu. Co jest twoją intencją na dziś? Okej. Mam nadzieję, że to masz. Pozostań przy sobie w uważności oddechu, bicia serca, uważności istnienia tego tu i teraz. I posłuchaj, co mam ci dziś do opowiedzenia. Okej. Pieniądze, temat zawsze ciekawy i zawsze dotyczący każdego, prawda? Mało znam osób, które nie chciałyby mieć, posiadać czy zarabiać więcej. A jednocześnie wokół pieniędzy głębokich i blokujących przekonań, w które, uwaga, uwaga, potrafimy wierzyć bez żadnego cienia wątpliwości, jest ogrom. Dobra. Chyba zacznę dziś od tego, że my się trochę dzielimy i różnimy w naszym podejściu do pieniędzy. Ale wśród tych przekonań możemy sobie wyznaczyć takie grupy. One będą oczywiście niskowibracyjne, można powiedzieć negatywne, czyli są ludzie, którzy się boją pieniędzy, są ludzie, którzy muszą je mieć, to jest taki przymus, konieczność. Są ludzie, którzy myślą o nich źle. Zło całego wszechświata, niemoralne, nie wolno, nie pozwalają sobie na to, bo pieniądze są bliskie grzechu, na przykład w takiej religijnej perspektywie. Jest też taka perspektywa, że to nie dla mnie, ja się nimi nie zajmuję, są za trudne, są niedobre, niemoralne. Mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy. A powodują zepsucie, kiedy je się posiada. Prowadzą czasem do na przykład rozpadu rodziny, powodują konflikty. Bardzo często te konflikty, mamy taki zapis w wielu, wielu rodzinach, kiedy rodzice się kłócili o pieniądze, dzieci wyrastają z takim zapisem, że o pieniądzach się nie rozmawia, albo że jak się je posiada, to one powodują kłótnie, to one powodują spory, problemy, nawet rozwody, tak? Takie mamy. A w ogóle mamy chyba dużą nieumiejętność rozmawiania o pieniądzach, bo jak się o nich mówi, to się często podnosi głos, szczególnie w tych domowych sytuacjach. Albo nie wypada o nich mówić, prosić o więcej, bo się wtedy jest zachłanną. <laughs> No dobra, sporo tego tak na pierwszy rzut oka, a ja zacznę od takiej nieznacznej grupy ludzi. Taka grupa ludzi, która deklaruje brak zainteresowania pieniędzmi. Mówiąc, że na przykład zajmowanie się nimi jest nie dla nich. Nie wiedzą o nich zbyt wiele, trochę traktują pieniądze jak nie swoją sprawę. Grupa, mimo tego, że niewielka, to wiele osób, patrząc w drugą stronę, wiele osób ma fragment tego aspektu w sobie. Pewnie każdy zna chociaż jedną taką osobę, która uważa zajmowanie się pieniędzmi, uznaje zajmowanie się pieniędzmi za nie swoje, za zbyt skomplikowane dla siebie, zbyt trudne. Często, niestety, są to kobiety. W takich bardzo klasycznych ujęciach związków małżeństw, gdzie to on wie, on zarabia, on płaci, on rozlicza, on planuje budżet. Ona się tym nie interesuje z bardzo różnych przyczyn. Grupa malejąca, ale istniejąca i zawsze mnie trochę martwiąca. Zaznaczam ją tutaj na wstępie, bo niech inni zajmą się moimi pieniędzmi, to odpychanie ich od siebie. Nieważne, czy one są za trudne, nieważne, co stoi z tyłu, czy że te pieniądze są brudne, ja ich nie będę dotykać, czy trud i skomplikowanie, czy nie będę, czy poświęcanie im czasu jest niemoralne, a ja jestem dobrą osobą, więc nie zajmuję się tymi pieniędzmi, tak, ja jestem od lepszych rzeczy, od wychowywania dzieci, cokolwiek, robienia jedzenia. To tłumaczenie, dlaczego się nie zajmuję, może być różne. Ale jeśli masz tego rys, kawałeczek w swoich przekonaniach, bo to nie zawsze będzie cały obraz, często to jest fragment, kiedy myślimy o tych większych pieniądzach, że jak zarobię, będę mieć bardzo dużo, to ja nie wiem, co z tym zrobić, bo to takie trudne. Warto sobie na to zwrócić uwagę. To przekonanie zawsze nam będzie stawało na drodze, bo jest takim klasycznym odpychaniem tego, czego pragniemy. Okay. Zaczęłam od pierwszego typu przekonań, chociaż niezbyt częstego, ale chyba najbardziej pokazującego, jak można sobie tę energię odepchnąć. Czyli pragnę czegoś, chcę zarabiać więcej, bo naprawdę chyba prawie wszyscy, powiedziałabym, że blisko 100% ludzi chcą zarabiać więcej, posiadać więcej, jest w nich ta część tego pragnienia albo część tej potrzeby, a jednocześnie większość ma to odpychanie na jakimś poziomie. Albo złe, albo trudne, albo się ich boi. A pieniądze to energia. Wszystko jest energią. Ja jestem energią, ty jesteś energią. Ten podcast jest energią. Kiedy pragnę czegoś, w tym wypadku pieniędzy, ale jednocześnie wierzę, że to dla mnie za dużo do ogarnięcia, na przykład prowadzenie firmy albo inwestowanie, to jednocześnie przyciągam i odpycham. Najprościej można to ująć takim chciałabym, ale boję się. W podcaście wiele, wiele odcinków temu robiliśmy sobie taką personifikację pieniędzy. Ten odcinek chyba dotyczył lęku o pieniądze. Poszukajcie, jeśli Was interesuje temat pieniędzy. Czyli wyobrażaliśmy sobie w tym ćwiczeniu pieniądze jako istotę, jako osobę. Nadawaliśmy mu ludzkie cechy. Jak się w naszej głowie kształtuje obraz kolegi pieniądza, koleżanki. Jaki on jest? Niski, wysoki, ładny, brzydki, czy nam z nim po drodze, czy nie do końca?
Czy chcemy zaprosić te pieniądze w postać pieniądza na kawę? Czy wyobrażamy sobie, że postać pieniądza by nas zaprosiła na kawę? Czy chcemy współpracować, a czy może się przymilamy i mówimy takie: proszę, proszę, bądź ze mną, no bądź cały czas, nigdzie się nie ruszaj, siedź tutaj obok, chodź, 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 masz ciasteczko, masz chodź zjedz, bądź ze mną tutaj. <laughs> Rośnij mi tutaj. Może być też pomocne wyobrażenie sobie tej energii jako zwierzęcia. Skoro pieniądze to energia, to możemy ją ubrać w jakąkolwiek materię chcemy, tak? To nie muszą być papierki, to nie muszą być monety, to nie musi być konto bankowe, czy nie wiem, wyniki inwestycyjne, cokolwiek. Patrząc na obraz pieniądza jako osoby, jako istoty, możemy zobaczyć, dostrzec swoje na ich temat przekonania. Przypisujemy im od razu cechy. Od razu też możemy zauważyć, czy nam do nich blisko, czy nam do nich daleko. Czy nam z nami dobrze, czy nam z nimi dobrze, czy to utrapienie. A może się ich boimy? A może te pieniądze w tej postaci to one są duże, straszne? A może jakieś szemrane, niebezpieczne, nie chcemy za bardzo tam podchodzić? A może widzimy tam taki rys egoistyczny, niemoralny? Zobaczcie sobie, jak wygląda, zobacz sobie, jak wygląda twoja koleżanka, twój kolega pieniądz. A jak myślisz? Jak już sobie widzisz tę koleżankę, tego kolegę, to czy my możemy sobie, używając tego prostego ćwiczenia, zobaczyć relację z pieniędzmi? Czyli czy ta relacja to jest to nasze przyciąganie lub odpychanie? Ale zanim to chciałam Ci powiedzieć, że pięknie Ci dziękuję, że tutaj jesteś, że słuchasz. Słowa mają moc. Jeśli czujesz, że to, co tworzę, wnosi wartość do Twojego życia, możesz mnie wesprzeć, dołączając do subskrypcji na platformie Jestem. Za 39,99 zł nie tylko stawiasz mi symboliczną kawę, ale także otrzymujesz dostęp do afirmacji, wizualizacji, medytacji, spotkań online oraz zniżek na kursy i programy. Dzięki Twojemu wsparciu ja mogę tworzyć więcej podcastów i rozwijać tę przestrzeń. Link znajdziesz w opisie tego odcinka. Dziękuję, że jesteś.
Wracając. Kiedy mamy już ten pieniądz jako osobę, to możemy jak na dłoni zobaczyć, jak my tę osobę traktujemy. A po czym odkrywamy relacje i to, czy przyciągamy? Po tym, czy chcielibyśmy, aby nas tak traktowano. Robimy sobie tutaj przeniesienie z siebie. To byłby pierwszy krok, po którym będzie nam dość łatwo zobaczyć, jakie są nasze uczucia, jakie jest nasze podejście, co nam się może pojawić i najczęściej pojawia się w tej relacji ja, postać pieniądza, to na przykład chęć, no oczywista, chęć posiadania, ale taka zaborcza, że ja nie chcę, ale także ja muszę. I nie, że ja zapraszam tutaj na herbatkę, żeby się dowiedzieć, jakie pieniądze są, żeby lepiej je poznać, żeby się zbliżyć do siebie. Nie jestem ciekawa pobycia razem, doświadczania ich, ale chcę posiadać. Zamknąć w klatce własnego konta bankowego, żeby mi, broń Boże, nie uciekły, bo wtedy się źle czuję. Okej. I co robimy? Zmieniamy krzesełko. Kto ma trochę doświadczeń terapeutyczno-coachingowych, to będzie od razu wiedział, co to jest zmieniamy krzesełko. To jest takie klasyczne ćwiczenie coachingowe, terapeutyczne, szczególnie w relacji, a szczególnie w relacji w konflikcie. Zmieniamy krzesełko, czyli wczuwamy się w drugą stronę, co ona ma do powiedzenia i jak to jest nią być. Na wszelkie konflikty w związkach pasuje jak ulał wejść w czyjeś buty tak naprawdę. Dobra, ale my dzisiaj o pieniądzach. To pobądźmy sobie teraz tymi pieniędzmi przez chwilę. Jeszcze mi się przypomina inne takie ćwiczenie, które przy okazji pracy z pieniędzmi można sobie zrobić. Kto może medytacyjnie, energetycznie spróbować je poczuć. Nie w swojej relacji, w swojej interpretacji, ale usiąść w takiej otwartości i pobyć pieniędzmi. Zobaczyć, jak one są postrzegane na świecie, jak one są atakowane za zło tego świata, jak są używane do krzywdzenia, manipulacji, jak są zagarniane przez ego. Takim wczuwaniem się możemy im nawet zacząć współczuć.
A to jest bardzo dobry kierunek, bo my nawiązujemy relacje. Przecież my chcemy być bliżej, przecież my chcemy się zaprzyjaźnić. A to jest element przyjaźni, zrozumieć kogoś, zobaczyć, że to nie pieniądze są złe, tylko pieniądze, używanie pieniędzy bywa w złych intencjach albo w złym kierunku. To zrozumienie, ciekawość, empatia, bycie tam dla kogoś, to jest nawiązywanie dobrej relacji. Więc jeśli ktoś czuje, że ma możliwości, to można sobie tak wczuć się w tę energię pieniądza, spróbować ją sczytać. Poczuć je po prostu, zobaczyć, jak one są traktowane na świecie. Okej, a my wracamy do naszej własnej relacji, krzesełka, na którym siedzi nasz kolega pieniądz i tego swojego, i tych swoich przekonań, tak, które nam się pojawiają w takiej obserwacji, w takim ćwiczeniu. Mamy pana pieniądza czy panią spersonifikowaną postać i siadamy sobie po jego stronie na krześle. Jak on jest przez nas traktowany? Co by pieniądz powiedział o tym, jak ty go traktujesz? Czy on chce być z tobą? Czy on chce więcej waszej relacji? Może to jest relacja kocham, nienawidzę. Cieszę się, kiedy przychodzisz, ale jak brak, to się złoszczę. Znowu nie ma, nigdy nie mogę na ciebie liczyć, nigdy mi nie wystarcza. Albo chcę więcej, więcej, chcę zarabiać więcej, więcej, przychodzi więcej, więcej, a ja znowu narzekanie, bo muszę zapłacić więcej podatków. Niezgoda, złość, ktoś mi zabiera, nie ma prawa, bo to moje. Jak się czują te pieniądze? Czy one chcą być więcej z tobą? Czy one chcą być bliżej z tobą na podstawie tego, jak do nich mówisz? Czy gdyby podsłuchały to, co myślisz sobie o nich w głowie, to chciałyby zadomowić się w twoim portfelu? Zobaczenie pieniądza jako osoby oraz spojrzenie na relacje z pieniądzem, na swoje zachowania z ich perspektywy powinno nam pokazać, wyciągnąć na wierzch większość naszych przekonań, zobaczyć je i zauważyć, na ile ta relacja jest dobra, przyjacielska, ciepła, dojrzała, na ile obie strony chcą w niej być.
Inną pracą będzie tutaj szukanie na przykład, skąd nam się coś bierze. To nie jest konieczność, ale większość ludzi w pracy z przekonaniami potrzebuje analitycznego zrozumienia tego, co stoi za ich przekonaniem. Bo inaczej nie mogą sobie go uwolnić. To znaczy umysł musi być razem tutaj zgodny, zrozumieć całą drogę. Stąd zresztą moja cała praca na konsultacjach, bo czasem wcale nie potrzeba afirmacji, czasem wystarczy właśnie ten aha moment odkrycia, w co ja wierzę. I to powoduje, że już można to puścić. Na przykład, jeśli ja sobie odkryję, że w mojej relacji z pieniędzmi jest element wcześniej wspomnianej zaborczości, to może być tak, że ta zaborczość u podstawy ma, że ja wierzę w to, że jest niewystarczająco pieniędzy na świecie i ja muszę je trzymać, pilnować, walczyć o nie, bo inaczej inni mi zabiorą. Czyli nie wystarczy dla wszystkich, ja muszę je chronić, tutaj nie mogę puścić. A może ta zaborczość pochodzi z tego, że ja muszę je trzymać i pilnować, bo tylko wtedy czuję swoją wartość. Muszę je mieć, a muszę mieć nad nimi taką pieczę, takie kontrolowanie, bo na przykład sobie nie ufam, że trwonię, bo potrzebuję ich do koniecznej funkcji spełniania funkcji poprawiania swojej samooceny. Na przykład używam ich do szalonych, drogich zakupów. I jak sobie coś kupię pięknego, nowego i przez ten pierwszy moment z tą nową torebką czuję się dobra, warta, fajna. Problem polega na tym, że za chwilę wracam do tego, jak się czułam wcześniej. Ale jeśli w pieniądzach jest ta konieczność wypełniania mojego poczucia braku, no to mam z nimi taką relację, że nie mogę ich puścić. A pieniądze nam nie kupią poczucia własnej wartości, tego właściwego poczucia własnej wartości. Mogą nam kupić ułamek sekundy poczucia się lepiej. <laughs> Chyba że sobie kupimy kursy lub indywidualną pracę do pracy nad samooceną, poczuciem własnej wartości. W tej zaborczości może tam być brak zaufania do siebie, bo pieniądze mi, w cudzysłowie, załatwiają moje braki, muszę je mieć, bez nich nie czuję się wartościowym człowiekiem.
Może być tak, że mam element zaborczości w relacji z pieniędzmi, bo nie wierzę, że przyjdą znowu. Nie czuję ich stałości, nie mam pewności, czyli nie mogę po prostu z radością wydawać, czy inwestować, czy rozwijać siebie, bo muszę ich pilnować, bo one nie są pewne. W ten sposób ja pozostaję w stałym lęku o posiadanie. Boję się cały czas o te pieniądze, czyli nie ufam im. Nie ufam sobie, nie ufam życiu, nie ufam swojej pracy, swojemu działaniu. Jakby to była relacja miłosna tak, z mężczyzną, to ja nie wypuściłabym go z domu na spotkanie z kolegami, bo nie ufam, że wróci. To trochę tak mi się kojarzy. Tak nie mogę puścić tych pieniędzy, bo nie wierzę, że będę mieć później dalej. Tak? Okej. Czyli praca z pieniądzem, z jakby budowaniem, odkrywaniem swoich przekonań. Jak ja je widzę, jaką mamy relację i z jakiego powodu, w co ja wierzę, że my mamy taką relację. Co się za tym kroi, co za tym stoi, jakie moje przekonanie powoduje tę naszą relację. Okej. Chciałam dziś jeszcze kilka słów o zmianie pracy, zmianie kariery, o której ostatnio było na spotkaniach w Jestem. To jest moja platforma, subskrypcja, do której dołączając za 39,99 miesięcznie wspierasz moją twórczość, istnienie tego podcastu. Jeśli tylko czujesz, że to, co tworzę, tobie pomogło albo tobie pomaga, wnosi wartość do twojego życia, to ja zapraszam cię serdecznie do Jestem. Bo nie tylko stawiasz mi symboliczną kawę, ale otrzymujesz ode mnie dużo więcej. Bibliotekę afirmacji, medytacji, comiesięczne spotkania i zniżki na aktualne programy. A ja dzięki temu twojemu wsparciu mogę tworzyć. Mogę robić więcej podcastów, mogę rozwijać tę przestrzeń. Link znajdziesz w opisie odcinka. Dziękuję, że jesteś. Kiedy patrzymy sobie na te pieniądze energetycznie, emocjonalnie, kiedy próbujemy je ubrać w cechy i poczuć, kiedy zobaczymy sobie, jak czują się pieniądze, to możemy odkryć, w jakim strumieniu i w jakiej ilości do nas płyną. W aspekcie pracy i zawodowym, no bo oczywiście pieniądze otrzymujemy za pracę, ale jeszcze łącząc to trochę z tym, o czym było dużo ostatnio, nowa praca, nowa kariera, Pomyśl teraz o tym, w jakiej ilości, jakim strumieniem pieniądze do ciebie płyną, kiedy ty nienawidzisz swojej pracy. Albo kiedy ty wiesz całą swoją osobą, że to nie jest to, co chcesz robić. Że to nie jest to, czym ty chcesz się zajmować. Otóż pieniądze, jak i energia, mają to do siebie, że płyną tam, gdzie jest radość, tam, gdzie jest satysfakcja, tam, gdzie jest fajnie. To naprawdę wszystko jest bardzo logiczne i prostsze, niż nam się wydaje. My to sobie wszyscy komplikujemy. Wszystko przyciąga się do tego, co ma więcej radości, więcej energii, więcej zachwytu. Pieniądze nie idą tam, gdzie jest trud, gdzie jest umęczenie. Jak my tam nie chcemy być, to czy będą za tym iść duże pieniądze, jeśli my tam nie chcemy siebie widzieć? Czujesz to logicznie, wierzę w to, mam taką nadzieję, że tak jest. To jest druga część pracy do zrobienia, czyli najpierw patrzę ze swojej perspektywy swoich przekonań, jak ja je widzę, jak ja je traktuję, tutaj już dużo mogę zmienić, a potem uczę się tego, czym one tak naprawdę są, za czym podążają, do czego lgną i dlaczego. Jak to się dzieje, że ktoś robi to samo, a pieniędzy do niego idzie 2 razy więcej. Okej. Zrobiliśmy sobie połowę pracy, która jest nam potrzebna do tego, aby zrozumieć energię pieniądza, aby przyciągać, łączyć się z tą energią pieniądza, czyli pracę dotyczącą własnych przekonań i relacji, a została nam część druga. Część druga będzie dotyczyła tego, jak energia naszych działań, jak nasze działania, nasza praca codzienna są połączone, w jaki sposób są zależne z tym, czy podążają za tym pieniądze, czy nie. Jak wartość naszego działania jest zależna od tego, czy podążają za tym pieniądze, czy nie. Ta zgoda energetyczna jest nam potrzebna, bo my, żeby przyciągać pieniądze, żeby łączyć się z energią pieniądza, musimy znaleźć się na tym samym poziomie, czyli nie tylko odkryć swoje przekonania, ale zrobić drugą część roboty, zrozumieć, czym są pieniądze i de facto dostroić się do ich energii. Tę część zrobimy sobie w dalszej części podcastu, która będzie dostępna tylko i wyłącznie w przestrzeni Jestem. Tę część podcastu pozostawiam jedynie dostępną dla subskrybentów.
Poopowiadam o energii pieniądza z perspektywy pieniądza. Podam Wam przykłady na podstawie najnowszej afirmacji łączenia z energią oraz opowiem o działaniach, o tym, jakby się lepiej z tą energią połączyć. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, posłuchaj całego odcinka na Jestem. Link do przestrzeni, do subskrypcji znajdziesz w opisie tego odcinka. Ja się zastanawiałam już od dłuższego czasu nad tym, jak pozostać z Wami na Spotify'u, na YouTubie, a jednocześnie jak dawać większą wartość w przestrzeni Jestem. I bardzo świeżo, bo wczoraj właśnie przyszło do mnie, jak to zrobić. Próbowałam tej formy z czasem, że najpierw się pojawia tam, a dopiero później tutaj publicznie, ale to nie jest forma, która mi odpowiada, bo dla mnie to jest ważne, że to, co robię, jest na bieżąco, bo to, co robię, jest teraz aktualnie w przestrzeni, w energii. A ta forma podziału, robienia połowy ogólnodostępnej i darmowej, a drugiej połowy pogłębionej, bardziej praktycznej, tylko i wyłącznie dla Jestem, odpowiada mi idealnie i jest ze mną totalnie zgodna. Pozwala mi też na coś, czego ja bardzo długo już szukałam. Pozwala mi na trochę nieograniczenie siebie, nie cenzurowanie siebie, na mówienie z większą swobodą, bo w Jestem, no właśnie, nie ma przypadkowości. Jak ktoś już tam wybierze być, to ja się czuję bardzo swobodnie mówić. Nie wiem, na przykład mogę sobie ze spokojem większym opowiadać o tym, czym jest channeling. No i tak dalej. Dobra. Więc zapraszam po więcej na Jestem. Link w opisie odcinka lub na stronie agacieslak.pl, zakładka Jestem. A jeśli to Cię nie przekonuje jeszcze, to teraz od środy do piątku udostępniam na próbę afirmację łączenia z energią pieniądza. To jest skuteczna formuła na manifestowanie pieniędzy w życiu. Udostępnię ją na te 3 dni, środa, czwartek, piątek, na Spotify, żeby zobaczyć, żeby spróbować. Jeśli jeszcze potrzebujecie argumentów do tego, żeby przyjść na Jestem, to wrzucę ją tam. A tymczasem pięknie dziękuję za wysłuchanie. Pięknie dziękuję za Twoją obecność. I pamiętaj, mówić do siebie dobrze, myśleć o sobie dobrze. Kiedy Ty jesteś dla siebie dobra, kiedy Ty jesteś dla siebie dobry, świat odpowiada tym samym. Dzięki. Cześć.